Ha, zaraz będę szedł zobaczyć te cudeńka. Jestem ciekaw, kurczę, w ogóle co to będzie i jakie, jaka będzie jakość dźwięku. Niestety mam same średniej jakości M P trzy, więc to będzie tak naprawdę trochę profanacja, yy, ale cóż, zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już nie mogę się doczekać. Za chwilę będę na miejscu. Dobra, jestem na miejscu. Trochę spóźniony. No ale wchodzimy. To jest Marta, szefowa.
Dobrze, to może kubek Lukasa schowam.
Tak.
Dzień dobry.
<laughs> Tutaj córka. A tam w tle asystent.
Dzień dobry.
Olek, dokładnie. A córka ma na imię, przypomnij jeszcze.
Weronika.
<laughs> Która je czekoladę.
Mikołaj, to od niekiemu jest
A tutaj, a tutaj jest ten sprzęt. Matko, zobaczymy, jak to działa i jak to gra.
Boisz się?
Trochę. Jeszcze nie wiedziałem czegoś takiego. Mam nadzieję, że to mnie, nie wiem, nie przeteleportuje gdzieś.
Tak? I wciśnij stopę. Tak jakbyś chciał stopę wcisnąć. W tym momencie napinasz sobie już.
Mhm. Aha, faktycznie.
No. A jak zostaniesz tak, tylko nie, nie na prostych nóżkach.
Wow!
Spróbuj tak, dwoma. Chwyć się kierownicę, jak dasz radę. I zrób od razu przysiad.
Mhm, czekaj.
Ale już nie wyprostuj, widzisz? Już masz też wzmacnianie nóżek.
Jaki motyw.
I on ci już wzmacnia. Pod wpływem drgań.
Normalnie czuję całe, całe, całe nogi mi drgają.
Tak, pod wpływem drgań.
Tutaj zaraz będę siedział. Na razie siedzi tam operatorka.
Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Just making my way, making my way through the
Quando que vuela sobre los Andes.
To jest love.
I jak?
Nic nie może mówić.
Co nie mogę? Mogę.
Będziesz miał film chyba do rodzinnej biografii.
<laughs> Teraz już mogę, ale chwilowo odpłynąłem.
Taki dźwięk, że odpłynąłeś?
O weź. <laughs>
Niezłe doznanie, nie?
Ja chcę coś takiego koło mojego łóżka. <laughs> Jakość dźwięku jest po prostu niesamowita. Yy, ale chyba najlepszym dowodem na to jest yy, to, co za chwilę zobaczycie.
Się. Uważaj.
Kurwa. Czemu mnie nie uprzedziłaś?
Uważaj. Uważaj.
Dobra, wyłącz, wyłącz.
Tak bardzo. Ciszej.
Nie.
Kur... Nie, w pierwszym momencie myślałem, że chce mnie zjeść, ale później stwierdziłem, że jednak rucha, więc jest dobrze.
Ale, ale jest reakcja, jest?
<laughs> Widziałaś moją reakcję?
Wszystko jest na filmie. <laughs>
Ja pierdolę.
No. Proszę cię.
Masz coś z dobrym bitem?
Poczekaj, teraz Titanic, a potem, a potem Rammsteina.
Twoja płyta chyba taka jest.
Tak, ja bym, ja bym coś z dobrym basem sobie posłuchał. To do, do, do Titanica wrócimy, wiesz?
No, mamo.
No to dawaj twoje.
A ja bym sobie posłuchał In the Club na tym, to będzie coś.
A powiedz y, o tym subwooferze z tyłu, czy nie jest zbytnio...
Jest, wiesz co, jest dużo lepiej.
Za bardzo się nie wytwarza?
Jest dużo lepiej, dlatego że w tym momencie jak miałem po lewej stronie, to czułem, że tutaj więcej się po lewej stronie działo i tutaj po lewej stronie bardziej moja uwaga szła, a tutaj po prostu czuję, jak mi, jak mi ten subwoofer po prostu masu, masuje, masuje mi plecy.
Mhm. No na pewno. Nachodzi na ciebie, tak?
I, I rzeczywiście czułem teraz, w tym momencie słyszałem,
Mhm.
Czyli efekt jest dobry.
jak, jak, jak ten głos był gdzieś tam z tyłu.
Ale... Mhm.
Co jest, co jest niesamowite, po prostu każdy, każdy instrument, ale dosłownie każdy, było dokładnie słychać, to jest niesamowite, po prostu każdy...
No bo to właśnie dlatego tak wychodzi. A gitara jak ostro idzie, nie?
Przecież tutaj w pewnym momencie mi się gitara włączyła e, i, i po prostu tak mówię, wow, <laughs> ktoś na gitarze do mnie gra.
No ale jak, jak te szarpanie strun słychać wyraźnie.
Do, dosłownie, dosłownie, to było niesamowite.
Dobra, to jedziemy.
Ale teraz chcę coś z dobrym bitem zobaczyć.
No to jedziemy dalej.
No to uwaga.
Some people pay for thrills, but I get mine for free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me.
Bonkers.
Dobra, ej, ja czytałem jeszcze, <laughs> Mistrzostwo Świata, ej, ale czytałem jeszcze ten, właśnie, że jest podobno obniżone ciśnienie i że podobno właśnie przez ściany słabo słychać.
I jak? To znaczy, wiesz co, no jak dasz na maksa, to ogólnie y, tu wchodzisz tak, jakbyś wchodził w przestrzeń dźwiękową, jak otworzysz drzwi i wejdziesz z korytarza.
Znaczy, że... Z... Mhm. Mhm. Mhm.
Ogólnie tak, żeby nic nie było słychać, to nie ma tak, że zero dźwięku.
No nie, to ja się domyślam, ale że jest zupełnie inaczej, tak?
Ale nie ma takiego, tej siły.
Wiesz co? To zróbmy eksperyment, tylko yy, ja bym tak dosyć głośno walnął, więc nie wiem, czy was nie zabiję.
No to walnij, nie ma problemu.
<laughs> Ale wiesz co, ja wezmę kamerkę.
Dobra.
O!
Fajna początek.
Dobra. Wiesz co?
Ja steruję jakby co?
To, to zgłośnij. Trzeba tylko, kurczę, wejść do jakiegoś... Jest strasznie głośno w tej chwili i przez cienką dytnę, dytkę tylko po prostu jest zupełnie różnica. O!
Du hast, du hast mich. Du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt.
<laughs> Kieliszka się trzęsą. No, bądź co bądź słychać, tak? Więc nie da się tego wyeliminować zupełnie. Ale jest różnica. Przede wszystkim nie ma tego, tego irytującego bitu, znaczy podłoga się nie trzęsie, po prostu, a bas jest mocny. Kontynuując wątek, rzeczywiście nie było słychać tego takiego umcyk, umcyk. Zresztą to chyba na, na kamerze najlepiej, najlepiej widać. Gdybym wszedł do klubu, gdzie była muzyka, gdzie muzyka rzeczywiście jest podobnej głośności, po prostu, tego nawet na kamerze nie słychać, także w ogóle chyba mam świetny sprzęt, szczerze mówiąc. E, ale, ale rzeczywiście nie było, nie było tego takiego szumu i tego przytłumienia. E, niesamowite, no po prostu niesamowite e, wrażenia w ogóle, tak autentyczne ten lew. Dosłownie czułem, jakbym, jakbym tam po prostu był w klatce z tym lwem, co było dosłownie przerażające.
Eee, niesamowite wrażenia, no niesamowite wrażenia. Yy, powiem tyle, no ja zbieram na ten sprzęt już teraz. Po prostu. Coś niesamowitego, coś kosmicznego. No po prostu wow. Po prostu wow.
Some people pay for thrills, but I get mine for free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me.